Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj odbieram nagrodę za FUT Champions, będą też nagrody za 62 miejsce u Plumiego, do którego link macie w opisie, jeżeli chcecie podejrzeć, jak grają najlepsi, to o 14 ma dzisiaj stream, a link oczywiście znajdziecie w opisie. No i też na moim Instagramie. Jeżeli wytypujecie poprawnie bilans, to macie okazję zgarnąć 4600 FIFA Points. Link do konkursu też znajdziecie w opisie. No a my startujemy, bo troszkę się działo. Okej, moi drodzy, a my już jesteśmy na nagrodach Rayo Esport na naszym głównym koncie. No i teraz wybieramy wymienne paczki. Nie będziemy kombinować ten weekend. Na Akademii weźmiemy niewymienne, no ale tutaj weźmiemy sobie wymienne, no i zobaczymy, co ciekawego tutaj nam dropnie. Ogólnie jest 10 paczek, w sumie nie wiem, skąd te 10 paczek się tutaj wzięło, ale pootwieramy, zobaczymy najlepsze trafy i mam nadzieję, że coś trafimy ciekawego. No dobra, generalnie już przechodzimy do <laughs> paczek za te Division Rivals, no i to chyba będzie jedyny walkout, jaki zobaczycie, bo to będzie walkout Davida Beckhama na Rayo Esports. Jestem ciekawy tej karty. W sumie jak będziemy robić swapy, to sobie potestuję i na Akademii, i na głównym koncie. Bo generalnie, no jak potem przekwalifikujemy tego zawodnika w trakcie meczu na SP, to nie wygląda to źle, więc na Akademii myślę, że jak najbardziej to będzie karta pewnie nie na jedną ligę weekendową, a może i nawet na więcej. Na Rayo pewnie maksymalnie zmiennik. Natomiast teraz no przechodzimy już do tych paczek. Tutaj w ogóle jeszcze mam te paczki z poniedziałku. Ale chyba, nie wiem, nie wchodziłem za bardzo do futa w tym tygodniu i to też dlatego. Natomiast tutaj mamy pierwsze ekrany. SO to będzie Bonucci? Bonucci 85. Całkiem przyjemna karta. 85 to jest chyba na poziomie teraz 10 tysięcy, więc chyba nie ma co narzekać, a nawet i więcej, bo i 14 tysięcy. To teraz druga paczka za wersję przedsprzedażową. No i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Potrzebujemy ogólnie jakiegoś miliona coinsów do wielkiego transferu w przyszłym tygodniu. Jest kilka kart, które mam jeszcze w klubie i coś tam się z nimi da zrobić, sprzedać po jakiejś tam wyższej cenie i pewnie bym dał radę z 300-400 tysięcy wykręcić. No i no będzie brakowało, będzie brakowało. Chociaż teraz podobno nawet i zwykłe karty kosztują wiele, więc jakbyśmy zrobili jakąś wyprzedaż na Rayo, to kto wie. A tutaj jeszcze Godin, okej, kolejna karta 85 overall. No tak jak mówię, no ponad 10 tysięcy te karty są warte, małymi kroczkami i dobijemy do brzegu. Tych wielkich transferów tutaj jeszcze jest Werner, a Werner jest warty 50 tysięcy. Uuu. I to już jest bardzo dobra wiadomość dla nas. To już jest bardzo dobra wiadomość. Dobra, kolejna paka za 55 tysięcy.
I kończymy tak naprawdę bez ekranu, bo tutaj dostajemy SPO Mesuta Özila, czyli najdroższy chyba super rezerwowy na świecie, najwięcej zarabiający Mesut Özil. No niestety. Okej, moi drodzy, a teraz przechodzimy już do nagród za Mistrzostwa FUT. No i tutaj graliśmy na nowej generacji i był bilans 17-9. Naprawdę jest wysoki poziom na tej nowej generacji. I odpuściłem i oddałem zwycięstwa, nie grałem do tego Golda 1. Nawet jestem ciekawy, czy bym wbił tego Golda 1. No ale powiem wam szczerze, patrząc na ten poziom, miałbym wątpliwości, czy by udało się zrobić te ostatnie meczyki. Naprawdę wysoki poziom jest na nowej generacji, ale teraz zobaczymy, jakie piki dostaniemy za tego Golda 2. Bo chyba nie najlepsze, bo chyba nie najlepsze. Pierwszy pik Martineza, skandal, a drugi? A drugi będzie Kundelek. No, do robienia pików na Ligę Hiszpańską przyda się na pewno, więc pod tym kątem na pewno nie będziemy narzekać. Natomiast teraz jeszcze trzy paczki za Mistrzostwa FUT tutaj, no i zaraz będziemy też przechodzić na nasze konto na Akademii. Natomiast tutaj pierwsza paka za 25 tysięcy i bez walkoutu, a nawet bez ekranów. Elo Brazylia. Dramat. No dobra, dwie paczki za 55 tysięcy. Jeszcze na naszym Rayo. No jakiś jeden walkoucik. O, panie kochany, ale są ekrany. To jest jedyny pozytyw. O, dobra, przewidziało mi się coś. Aaron Ramsey 82. To będą skandaliczne nagrody chyba na Rayo. Chociaż, no nie, no tam powiedzmy za te Rivals coś dało, coś dało. No i teraz ostatnia paczka za 55 tysięcy na naszym Rayo. Za Rivalsy dało, a za FUT Champions? A za FUT Champions zakończymy to ekranami z Brazylii. SPO jakiś Oscarito. Chyba Oscarito, więc Oscar trafia Oscara na koniec Rayo. A 8-3, no jedyna nadzieja, że jakiś Mendy będzie w tej paczce jeszcze, czy coś takiego, ale niestety takiego Mendy'ego nie widzimy, więc idziemy już na nagrody na Rayo Esports Akademia. Okej, moi drodzy, a my już przechodzimy na Rayo Akademię, a tutaj, proszę Państwa, kolejne nagrody. No i tutaj wybieramy niewymienne, no bo na Akademii te overale są istotne do robienia potem tych SBC, nie SBC-ków. I sporo paczek dostaliśmy za te Division Rivals, więc całkiem, całkiem przyjemnie. 9 paczek mamy tutaj ogólnie do otwarcia. No i mam nadzieję, że coś ciekawego da. Dobra, kolejna. Czwarta paczka. W trzech poprzednich brak ekranów. A teraz mamy walkout, ok. No dobra, no to na Akademii jakiś walkoucik ciekawy. Hiszpania SP to nie będzie. Niestety ciekawy walkoucik, ale w sumie w przyszłości na jakąś przypałkę Carlos Soler 84 Inform nie będziemy narzekać do jakiegoś SBC, chociażby może i o ikonę. Na pewno się przyda. No dobra. Jakoś się to zaczyna układać na tej naszej akademii. Natomiast no nie ukrywam, że liczymy na coś bardziej spektakularnego. Dlatego już teraz przechodzimy do kolejnych paczek. No tutaj Da czy nie da? Zadaję sobie pytanie eksperci. No i właśnie, daje ekrany, a więc po tym walkoucie są ekrany. Jest Belgia, jest SO i to będzie 8-3 Vertonghen, tak? Tak jest, Vertonghen na poziomie overalla 83. Jeszcze w poprzedniej FIFA on miał chyba walkout. No a teraz no niestety, no niestety. No to już teraz, po tragicznych nagrodach za Division Rivals, czas na słynne G3 na Rayo Academy. No nie ukrywam, taki Lozano to jest marzenie. Ale jest za to Carlos Soler. No staty ten Soler ma naprawdę ciekawe. Ciekawe w sumie ile on kosztuje. Oprócz niego Consigli 2 razy 8-4. Nie będę narzekał. Mam nadzieję, że chociaż tutaj w paczkach za FUT Champions coś da, bo za te Rivalsy no tak naprawdę na wszystkie paczki jeden walkout, no to troszkę za mało. Natomiast tutaj dwie paki za chyba 35 tysięcy, jedna za 50. No i zaraz sprawdzimy. Zaczynamy ekranami na Akademii. Ale Szwajcaria to oznacza jedno. Właśnie, Burki ma walkout przecież. Czy znaczy Sommer. A, dobra, to jest Burki, dobra, dobra. Aż się zamotałem przez chwilę. No dobra, no to kolejna paczunia za 35k. <clears throat> No dobra, no te ekrany daje, ale jak już daje, to Francję chociaż. No Hiszpania, to pewnie bramkarz i Aitor. Od razu mówię, że Aitor. Na bank. Ajax. O, Dembele. Tylko Dembele już pewnie jest wart. No Jezus. W ogóle to jest hit. Najlepsze jest to, że taki pros byłby w stanie teraz sobie skleić skład za jakieś pewnie kilkadziesiąt tysięcy i byłby w stanie wbić pewnie top 200, bo patrząc na takie karty jak Dembele, który nie schodzi nawet za 3000, no a pros wiadomo, on nie potrzebuje jakichś tam nie wiadomo jakich kart, a takim Dembele jest w stanie zrobić niesamowitą różnicę. No ale niestety, niestety, taki Dembele spadł kilkadziesiąt tysięcy w ciągu kilku tygodni. O, no i teraz ostatnia paczka już za mistrzostwa FUT. Dwa razy ekrany były. Walkoutem tego nie zakończymy. No to zobaczmy, co da na koniec. Italiano LS to będzie Lorenzo Insigne. No dobra. Powiedzmy, że nie będę tutaj narzekał na tego Lorenzo Insigne. Natomiast no wszystko wskazuje na to, że nasz skład na Akademii praktycznie się nie zmieni. Lorenzo Insigne w okolicach 14 pewnie tysięcy gdzieś kosztuje. Okej, moi drodzy, a my jesteśmy już na koncie Plumiego, który wbił, proszę Państwa, 62. miejsce na świecie. No a to oznacza, że dzisiaj może być coś ciekawego w paczkach, no ale zobaczymy, czy coś ciekawego trafimy. Plumi w tym momencie, jak to oglądacie ten odcinek, to o 14 odpala live'ika, więc na tym live'ie możecie podpatrzeć, jak grają najlepsi. Link do Plumiego oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. A my mamy, proszę Państwa, 10 pików normalnych i 5 pików za FUT Champions, więc widzimy tutaj, będzie ciekawie, będzie ciekawie. No to startujemy, no to startujemy. No i zaczynamy. Dobra, niech jest Lamela.
Niech jest Mister Lamela. Na początek, no to zobaczmy, co będzie dalej. Jest Semedo 83. No okej, jest 80, jest 83, no to tutaj powinno być 86. Okej. Niech będzie już ten Korea. Do Lameli będzie zgranie, no to próbujemy dalej. Próbujemy dalej. Jest Odegaard, Real Madryt. 5 gwiazdek sztuczek, ale no nic poza tym ciekawego o tym panu nie powiemy. Tutaj jest Bender 8-2. Spoko narodowość. No jakiegoś SBC pewnie w przyszłości się przyda. Kolejna podróż to Gianluigi Buffon. 82, już niedługo pewnie będzie w wersji ikony, no ale jeszcze do tego troszkę poczekamy. Tutaj może ten mnie bardziej, chociaż to jest za dużego znaczenia nie ma. Kolejna, Mr. Tadic 83. Wow, no słabo z tych pików, nawet nie było żadnego 8-4, 8-5. Ale teraz mamy walkout z pika, czyli Dani Olmo. No dobrze, no to zobaczmy w ostatnim piku, co będzie. No i niestety. No te zwykłe piki są jakie są, ale może piki za FUT Champions będą zdecydowanie lepsze. Zaczynamy od Consigliego 84. Czy jesteśmy w stanie to jeszcze jakoś poprawić? Okej, jest Bamba. No dobra, no Bamba to jest też chyba takie top 3, top 4 tych wszystkich kart, które teraz mamy. No po Bambie będzie też Tavernier. Ciekawa karta na PO, z Anglikami fajnie go połączyć. Natomiast 3 razy 84. No chcemy tego Lozano, chociaż Lozano, Lozano. Jest Henryk Mkhitaryan 85. No dobrze, idziemy ku górze. No to teraz na koniec taka wisienka na torcie. Lozano czy Vardy? Benedetto. Także tak wyglądają piki, słuchajcie, na koncie, gdzie się robi 60. miejsce na świecie. No skandal, skandal absolutny, ale w paczkach musi dać. Natomiast tutaj 3 paczki za 100 tysięcy, jedna paczka za 125k. No dwa walkouty to minimum w tych paczkach muszą być i to jest paczka numer 1 z walkoutem. Okej, jest Anglia, czyli standardowo. Tym razem Raheem Sterling. Okej. Całkiem przyjemny traf. Tylko pytanie, ile Raheem Sterling kosztuje na tym etapie gry? Zaraz się przekonamy, jeszcze Pogba, Wijnaldum. Wow! Dało. Dało. Tutaj jeszcze jest karta Hero. Czasami te karty Hero idą do góry, jak coś, jakiś event jest albo SBC przedziwne. Raheem Sterling 60 tysięcy, ten 15, to jest 75, no i Pogba 150 tysięcy, no więc rewelacja. Pierwsza paczka jak najbardziej na plus, tym bardziej, że jest wymienna, więc okej, więc okej. No to teraz druga paczka za 100 tysięcy. Początek był całkiem przyjemny.
W drugiej paczce już nie będzie tak kolorowo, bo niestety bez walkoutu jest Hiszpania. Bramkarz, to nie może być nic dobrego. Oj, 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 pomijamy to, pomijamy. I jak najszybciej zapominamy. Aitor Lopez, Promes, no nie wygląda to dobrze. Ojeju. Ale skandaliczna paczka, widzowie. No dobra, no to kolejna paka za 100k. I sprawdzamy, i sprawdzamy. Powiedziałem, że będą ogólnie dwa walkouty, no i teraz jest drugi walkout. Hiszpania, Esio, Eśko. No dobra, proszę Państwa, Silva walkout. No, ale takiego walkoutu to raczej nie oczekiwałem. Dlatego Lucas, no nic tutaj chyba nie ma. No właśnie. No to teraz paka za 125 tysięcy. No tutaj musi dać, musi dać. I jest trzeci walkout, okej. Nie spodziewałem się trzech walkoutów. Niemiec, bramkarz pewnie? Nie, śpio. A, Thomas Müller. Bayern München, 86 overall. No dobra, zobaczmy co oprócz tego Müllera. Jeszcze Inform. No dobrze, no dobra. I duplikat Roberto. No, powiem tak. Bywało lepiej, bywało lepiej. Paczka z ifami prawdopodobnie będzie otwierana na być może kolejnym TOTW. No bo to TOTW ma tak naprawdę dwóch zawodników coś wartych, więc te paczki z informami za elitę czy to 200 nie ma sensu w tym momencie otwierać. Jakiegoś Neymara? No Łuki, powiem Ci tak, jak Ty przepowiesz tutaj Neymara zaraz. Panie kochany. Te paki za 100k tragedia. No ogólnie za 100, za 125k takie obniżenie dropu, że nic nie mów, nic nie mów. Panie kochany. No dobra, mamy proszę Państwa teraz już nasze wisienki, czyli 85 plus razy 5. No i co da? Jeszcze nie spotkałem się, że nie było walkoutu, jest walkout i to ikona! Nie, freeze, ja pierdzielę. Dobra, Belgia, Hazard, okej, okej. Na spokojnie. Jezus, jakie flary strollowane. No dobra, no dobra, jest Hazard. Karta warta blisko 200 tysięcy końców. To wiemy, ciekawa na pewno. No i teraz pytanie, co będzie oprócz Hazarda? Neymar! Neymar, Neymar, Neymar. Łukasz napisał Matko Boska minutę temu, że będzie Neymar. 2 minuty później przed paczką mówi, będzie Neymar. Co jest z tym chłopem?